Whatever lies beyond this morning is a little later on. Regardless of warnings, the future doesn't scare me at all. Nothing's like before.
Hej kochani, witam wszystkich z tej strony IsaYuki. Zapraszam do kolejnego spotkania w serii Zagrajmy w Kingdom Hearts Final Mix, część pierwszą. Zobaczcie, chciałam wam tylko pokazać, jak wygląda Traverse Town na mapie, jak dolecimy do niego właśnie naszym gumilotem. Możemy sobie wybrać areę, część, do której chcemy się dostać. A, hmm, a, hmm, a, hmm. A, skoczmy do pierwszego. Troszeczkę poszukałam informacji, żeby nam się lepiej grało i płynniej. Nie szukałam gdzie, ale dowiedziałam się, że niebieskich tutaj tych Trinity, właściwie gdzie jest dom Merlina? Tu jest gdzieś dom Merlina, ale niebieskich Trinity powinno być cztery w tym mieście. Tu są akcesoria, tu jest ten pan, co nam tak strasznie nie wierzy. Powinny być cztery, czyli jeszcze gdzieś możemy znaleźć. Hmm. No i ten, ten dzwon mnie bardzo interesuje, no ale tam musimy mieć już tą czerwoną jednak. Hotel. Hotel. Sklep z buta. Oho. Aha. I gotowe. Dobrze nam idzie w trójkę. Oj, utknęłam. Czy to jest fontanna? W ogóle? Nie wiem, na kim mi się tam zatrzymał ten tu. A, chyba na tym. Na tym, tak. Najwidoczniej się na tym blokują. No nie mogę tego zegzaminować jako tako, żeby zobaczyć, co to jest. Mogę w nie tłuc, ale to nic nie daje. Hmm. No dobra, jesteśmy w którym w ogóle? W pierwszym? I tak właściwie to gdzie jest dom Merlina? Jestem wciąż zainteresowana tym, który z tych domów to jest dom Merlina. Wiem już, który to jest... Już? Tak szybko? Skubany jeden atak i po, po przeciwniku. Dobrze, przejdźmy się tam dookoła. Hotel. Trzy ataki i z głowy. Oj. Trzy ataki i z głowy, a żaden z nas nie atakował. Dobra, wejdźmy na chwilkę, bo tak jakoś tędy można przejść, tędy można wejść na górę. A wy już znowu się tu pojawiacie?
Znikają, zauważyliście? Co znikną, to się pojawiają. Dobra, chodźmy na wylot, bo nam nie dadzą żyć. Jak będziemy tutaj tak spędzać czas. Ja w sumie ominęłam i nie wiem, gdzie jest ten dom Merlina. Wiem, że w tym mieście jest. Bo tam chyba w tym domu właśnie ma się ta księga pokazywać. O, tutaj przeciwnicy? Mam cię. Oj, ale to chyba jest niekończąca się tutaj opowieść. No. Tak. A miała być magia na któryś, na, na skrótach. <laughs> See ya. No, zamroziliśmy go, tylko fajnie by było, gdyby rzeczywiście... O, Donald. Nie mam żadnych itemów na razie. Goofy, a ty masz jakieś? Nie masz. Ja też nie mam. Wstał? O, obudził się. <laughs> A się wkurzył. <laughs> Słuchaj, no coś mamy, prawda? Ale... Czekaj, bo to tak jest trochę skomplikowane. Nie, a nie, coś mamy. Exchange do Donalda niech będzie jeden. Yy, teraz ten. Niech będzie do Sory jeden. A poszły oba? Wszystkie? Co to daje? Hmm. Przydaje się pewnie w tych. A to jest ciekawa chyba sprawa. No tak, i może być użyte tylko stąd. Mamy eliksir. Niech idzie do Sory. Mamy jeszcze potion jeden. Może iść do Goofiego. Mega potion może iść do Goofiego. I high potion może iść do Donalda. Niech się tymi zajmuje. Dobra, mamy ich. A teraz pomyślmy, gdzie jest dom Merlina. Bo powinien być, oj, powinien być opisany, prawda? Oj, tędy się nie da. Hopsa! Omijamy tych, co nam przeszkadzają. Nie będziemy się ze wszystkimi tłuc przecież, prawda? Dobra, chodźmy do następnego i szukajcie znaku, gdzie jest dom Merlina, bo ja nie wiem, gdzie jest. Chyba że to jest ten opisany tym takim voodoo drzwi, co mówiłam, że wyglądają jak voodoo. Oj. Przeciwniki.
Aha, fajny ten atak jest. Ale się broni przed nami. O, życie mi się w ogóle powiększyło, nawet nie zauważyłam kiedy. <laughs> Tyle? Tyle, super. Dobrze. Dobrze. Popatrzmy, co tu... Aha, okej. Mam was. Pozamrażanych. Teraz tak. Ech. Tu są miejsca, prawdopodobnie dzielnice pozaznaczane. To jako dom Merlina chyba nie jest opisane. Na żadną magię mnie nie stać. Pięknie. Aha, bo tu jeszcze można wejść na górę. Jak to tu wygląda? Muszę się porozglądać, bo... Oj. Aleście się uparli. No poważnie. Dajcie punkty magii, bo, bo nie mam was jak czarowaniem atakować. <laughs> Lodem i ogniem. Dobra, tu nic nie ma, prawda? Tu nie. Jest fontanna. To jest fontanna? Hmm. Ale tam się nie da wejść. Tu jest jakiś śmieszny gwiazdek. Ale wy fajnie w ogóle dźwięki wydaje. Oj. Ale uniki jakie profesjonalne te dziadki robią. Już zaczynam nabierać wprawy ze sterowaniem. I co? I wciąż mi z tym nic nie wolno zrobić. No dobra, może uda nam się. Ehm, nie. Mogę to tylko zbadać. Nic nie mogę z tym zrobić na razie. Może w przyszłości. Oj, a czy coś się stało, jak to walnęłam? Nie. Nie, tylko gwiazdki lecą. Zaraz, zaraz. A czy... Nie, nie mogę użyć. Dobra, dobra. Chodźmy tam na górę. Zobaczymy, czy tam coś się kryje. Bo wiem, że tam chyba skrzynkę swego czasu podnosiliśmy, no ale... O, jest niebieska ta. Trinity. Czyli trzecia na cztery. O, szybko wam poszło. Dawaj, dawaj, dawaj. Więcej tu nic nie ma? Tylko schody. A, no i przyszli. O, i znikli. No i przyszli. No jakie niezdecydowane, no.
Mamy ich. Chłopaki, chodźcie. Przywołamy coś, czy skaczemy gdzieś? Przywołaliśmy. Camping set dostaliśmy. <laughs> Bo niebieskie przywołują i wysyłają nas w różne miejsca. Czyli mamy trzy. No i jeszcze jeden musimy gdzieś znaleźć. W porządku. Poza tym jest tu sporo rzeczy, których na razie nie możemy zrobić, dopóki... Tam jest drugi, a tu jest pierwszy. Dopóki nie zdobędziemy kolejnych mocy oczywiście, prawda? Wytrwały był ten jeden tutaj. Dobra. Gdzie jest dom Merlina? Niech mi ktoś powie. Hmm. Hmm. No nic, do sklepu i tak musimy skoczyć po ten eter, po zwykły potion, jeżeli on tutaj ma takie rzeczy w ogóle. Jestem tu, żeby zrobić zakupy. On nie ma takich zwykłych. Okej, never mind. Oh, let's chat. Eee, rzeczy zniknęły ze sklepu ostatnio. I te dziwne odgłosy, które wciąż słyszę. Człowieku. O, ktoś cię okrada? Hmm. Możecie stworzyć rzeczy takie jak te. No nie psuj. Możecie stworzyć rzeczy takie jak te na drugim piętrze naszego sklepu. Wow! Kryształ! Czy jakoś tak się Sora tu cieszył. Problem polega na tym, że nawet jeżeli możemy sobie je stworzyć, to i tak jest jeszcze góra zamknięta. I wciąż nie wiem, gdzie jest dom Merlina. On powinien być jakoś ładnie opisany chyba, prawda? No cześć. Hmm. Tu się nic nie kryje więcej, prawda? Nie. No i kamery też nie mogę obrócić. Tak jak mówiłam, to jest tak... No, taki... Ugh. To jest wciąż nie dla mnie? Nie. Tu jest coś zamknięte. Chłopaki mają otwarte cały czas, bo pracują ciężko na swoje przygody. Tu jest jakaś restauracja. Tutaj do chłopców można przyjść.
No dobrze, mam troszkę rebus, nie bardzo wiem, co zrobić dalej. Na tą chwilę zamknięty. Hmm. W drugim no to są te hotele, jakieś budynki. Chodź tu. Potrzebuję eliksirów. O, już pokonaliście też tego kolejnego? Super. Chyba że to ten duży budynek. To jest dom Merlina. Bo chyba nie ten śmieszny zamek, ten sklep typu naszego, naszego Mugola. Ubrania. Tu jest kawał budynku. Jeszcze wam mało. Oj. No i pokonali go. Dobrze, wiecie co? Żeby nie tracić czasu, ja pobiegam, poszukam sklepu, nie sklepu, tylko domu naszego Merlina i tam się spotkamy. Także dajcie mi sekundę. Mm, dobra. To będzie pewnie wejście do Merlina. I to je, tak sobie zas-, tak sobie myślałam. To jest oznaczone jako ogień. Czy mogę na to użyć ognia? Ech, działa. O kurczę, jakie podstępne, no. Aha. Wow. Weź, bo mi odpłynęło. Okej. Kto by pomyślał, że będzie nam uciekał? No, panowie, bo kamera to po prostu wariata dostaje. Bo rozumiem, że dopłynąć byśmy tam jako tako mogli, ale nie moglibyśmy wejść na górę. Ło, kamera naprawdę wariuje, zobaczcie. Juhu! Gdzie my jesteśmy? Skrzynka. Ło, pewnie, żeby się do niej dostać, trzeba użyć tych skrzynek. Bo jak są podniesione... Empty. O! Pusty pokój.
There's something about this musty place. It reminds me of the secret place back home, where we used to scribble on the walls. Remember?
Kairi?
Sora?
Proszę, proszę. Przybyliście szybciej niż się spodziewałem. Co? Wiedziałeś, że przyjdziemy? Oczywiście. E, ty jesteś Heartless? Nie wygląda jak jeden z nich. Ojejku, oczywiście, że nie. Mam na imię Merlin i jak widzicie, jestem czarodziejem. Spędzam sporo czasu podróżując. Dobrze jest być w domu. Wasz król prosił mnie o pomoc. Król Miki? Tak, dokładnie. Donald Goofy. A kim by mógł być ten tutaj młody mężczyzna? Czy tam młody człowiek? Jestem Sora. A, to ty znalazłeś klucz. Yy, o co król cię poprosił? Chwileczkę. Tak się mebluje pokoje. No, gotowe. Mhm. Mhm, chyba sobie zakaszlał. Wasz król e, poprosił mnie, żebym... żebym cię wytrenował w magii. Możemy zacząć kiedykolwiek chcesz. Powiedz, kiedy jesteś gotowy i możemy zacząć trening. A, i jeszcze jedno. Okej. No, w dynię się zmieniłaś. Cześć! Jestem e, chrzestną wróżką, matką chrzestną wróżką. Jakoś tak jej było, no nie? Z Kopciuszka. Matką chrzestną. Wasz król poprosił mnie o pomoc. Również mnie poprosił. Będę wam pomagać podczas waszej przygody. Nie wiem, jak wielką pomoc mogę zaoferować, ale możecie zaglądać w każdej chwili. Cieszę się. Zapis widzę jest. Ojej, Tri- Trinity tam gdzieś było. Gdzie? Jest, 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 jest. Mam cię.
O, mamy mega eter, ale ja potrzebuję zwykłego. Zwykły mi jest potrzebny. No dobra. Z nim możemy porozmawiać. Tu są różności. Z nią możemy porozmawiać, rozumiem. Martwię się o Kopciuszka. No dobrze, możemy wyjść. O, alfabet. Możemy zapisać. Co tam masz do powiedzenia? Praktykujmy magię albo nie. Dobra, zróbmy jeden raz praktykę magii i zobaczymy, co nam każe zrobić. Uuu, idziemy do innego pokoju. Water Rose! Możesz tutaj ćwiczyć rzucanie zaklęć. Meble Merlina będą twoim celem. Możesz je mieć poruszające się albo stojące w miejscu. Jeżeli jesteś ro-, jak jesteś gotowy. I podejść do Merlina, jeżeli chcesz skończyć. Po-, popraktykujmy. Moving zróbmy. Zróbmy, które chcę spróbować, chcę takie, kiedy się ruszają. No, nie mogę trafić. Jest. <laughs> Łatwiej jest te do zamrażania rozwalać. Jeszcze jeden. Mam go. O, więcej? No tak, bo mogę w sumie skończyć, jak będę, jak uznam, że już nie chcę więcej. O, silny. O. Jeszcze jest jeden. Ło, jeszcze więcej. I to tak mogę trenować po prostu, prawda? A. Aż mi się nie skończy magia do zera. Dobra, myślę, że wiemy, o co chodzi. Możemy zakończyć trening w sumie. No i na tym byłby koniec treningu. Teraz możemy stąd sobie iść. Yy, wróćmy. Ziu. Czyli tak to tu wygląda. Yy, zapiszmy sobie oczywiście. No dobra, wiecie co? Nie jestem do końca pewna, jak zdobyć ten eter, także... Bo nigdzie go nie mogę kupić na razie. Wrócimy sobie do Alicji, przejdziemy się jeszcze, spróbujemy pogadać z królową raz jeszcze i z tymi jej kartami i zobaczymy, co będzie dalej. Ejo, dobra, jesteśmy w zamku królowej.
O, patrzcie, jednak jest jakaś. Czy jesteście gotowi, żeby przedstawić dowody królowej? Właściwie dajmy na chwilę not yet. Nie pozwólcie królowej czekać. Mamy tak. Yy, footprints. Ten... Właściwie to chyba mamy wszystkie dowody. Tak, bardzo dobrze. Idźcie na podium. A teraz pokażcie mi, co znaleźliście. Cóż, to bardzo dużo dowodów, ale wciąż nie jestem tym jakoś specjalnie yy, impressed. Mam na końcu języka. <laughs> yy, nie jestem jakoś zszokowana. Nie, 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 nie zrobiliście mi tutaj jeszcze żadnego tak kurczę, no i uciekło mi słowo, wiecie, jak to jest po polsku. Mm. No nic, zdziwiona, zadziwiona nie jestem. O to chodzi dokładnie. Że to w sumie jeszcze nic specjalnego. Karty. Przynieście mi te cztery dowody. Nie, przy-, pokażcie mi czwarty dowód. Czyli w sumie pięć. Hmm. Sprawdzanie wszystkich pięciu byłoby tylko stratą czasu. Dobra. Yy, wybierzcie jeden, który tylko tam sobie chcecie. A ja zdecyduję, kto jest winny, opierając się na tym właśnie dowodzie. Co? Przez to, po tym wszystkim, co przeszliśmy, żeby je wszystkie zebrać? Masz czelność mi się przeciwstawiać? W takim razie stracisz głowę. Ściąć mu głowę. A teraz wybierz jedno pudełko. Ech, no i jak tu mam wybrać? A, wybierzmy to. Jesteś pewien? Nie ma drugiej szansy. Tak, niech będzie. No, a teraz sprawdzimy, kto jest prawdziwym winnym. <laughs> Co do, do diabła to, to było? To są twoje dowody. Alicja jest niewinna. O, trochę nam tu warczy. Cisza! Ja tu jestem prawem. Artykuł dwudziesty dziewiąty mówi, każdy, kto sprzeciwia się królowej, jest winny. To jest szalone. <laughs> Ściąć im wszystkim głowę. Karty. Wow. Nie doczytałam.
Mamy nawet życie kart pokazane teraz, bo mamy taką umiejętność. Nie to. I gdzie oni jeszcze są? Tu są. Mam cię. Nie, tu jest jeszcze jakiś cały. Pobudziły się? To co my mamy właściwie robić? Nie zdążyłam przeczytać, bo się na mnie rzuciły karty. Ach, zniszczyć to, tak? Dobra. Mamy to. A nie, jeszcze jeden. Magia mi się pokończyła. Uciekamy i doskoczymy z powrotem. Dlatego karty jeszcze co chwilę wstają żywe. Mam cię. I teraz całą wieżę, dobra, tak? Jest. Mm. Musiała zostać porwana, kiedy walczyliśmy. Wy durnie! Znajdźcie tego, kto się za tym kryje. Nie obchodzi mnie jak. O, biedni. <laughs> Się rozleźli. Tylko na chwilę odwróciłem głowę i jakiś taki przyspany skubaniec. Siema. <laughs> Hahaha, wypadł. Dobra. Królowa przemówiła. Znaleźć Alicję. Ech, bez oskarżonego nie ma procesu. Znajdźcie Alicję i ją tutaj przyprowadźcie. No już lecę. Dobra, słuchajcie, mamy dobry czas, także możemy sobie tu skończyć i kolejny odcinek zacząć w tym miejscu i będziemy szukać Alicji. Także dziękuję Wam za wspólną grę. Życzę dobrej nocy i dnia. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!